Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, Twego dzieła Krzciciela, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, nasza najlepsza Matko, dwa tysiące lat temu wraz z Tobą wspólnota pierwszych uczniów Jezusa zgromadziła się w wieczerniku na modlitwie. Apostołowie obawiali się prześladowań ze strony Żydów i dlatego trzymali się razem, szukając wzajemnego umocnienia. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego. Moment zesłania Ducha Świętego stał się przełomowy w życiu apostołów, jak i całego Kościoła. Wspólnota apostolska potrzebowała Twojej obecności i potrzebowała tego trwania na modlitwie wspólnie z Tobą, Matką Pana. W tej modlitwie z Maryją wyraziło się szczególne pośrednictwo zrodzone z pełni darów Ducha Świętego. Oto Ty, oblubienico Ducha Świętego, Maryjo, wstawiałaś się za Kościół Jezusa. O zstąpienie na Kościół, który zrodziwszy się z boku Chrystusa przebitego na krzyżu, miał teraz objawić się światu. Apostołowie wyszli i zaczęli głosić dobrą nowinę. Święty Jan Paweł drugi w encyklice Redemptoris Mater pisze tak. Wspominam również wizerunek dziewicy z wieczernika, modlącej się z apostołami w oczekiwaniu na Ducha Świętego. Czy nie mógłby on stać się znakiem nadziei dla wszystkich, którzy w braterskim dialogu pragną pogłębić swoje posłuszeństwo wiary?
Matko Boża, tak jak apostołowie w dniu Pięćdziesiątnicy, tak i my dziś gromadzimy się w naszym jasnogórskim wieczerniku. Towarzyszą nam różnego rodzaju obawy. Każdy z nas tutaj przeżywa swoje troski i kłopoty. Tak jak wspólnota apostolska potrzebowała Twojej obecności, tak i my potrzebujemy Twojej obecności, Maryjo. Potrzebujemy tego trwania na modlitwie wspólnie z Tobą. Potrzebujemy tego znaku nadziei, o którym pisał święty Jan Paweł drugi. Nasza wiara może zostać umocniona, gdy będziemy mieć żywą łączność wraz z Tobą i całą wspólnotą Kościoła. Jedność serc i umysłów ożywianych tym samym Duchem Świętym jest zawsze owocem wytrwałej modlitwy. Duch Święty modli się w nas zwłaszcza wtedy, gdy nie umiemy się modlić, gdy nasze serca są smutne, ociężałe lub gdy jesteśmy w strapieniu. Maryjo Dziewico, niepokalana Matko, oblubienico Ducha Świętego, przychodzimy tutaj, my pielgrzymi, w mocy Bożego Ducha i prosimy Cię, otaczaj opieką nasze życie i uświęcaj darem łaski nasze dusze. Uproś nam przebaczenie wszystkich naszych grzechów i pojednanie z braćmi. Przemień nasze serca, aby stały się mieszkaniem dla Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Wspieraj nas w walce z letniością wiary, egoizmem i pychą, abyśmy mogli jak najwierniej wypełniać nasze obowiązki i służyć bliźnim. Tobie się powierzamy, o Maryjo, w naszym pielgrzymowaniu przez ten świat. Do Ciebie uciekamy się jako do naszej przewodniczki i obrony pośród trudności życia. Daj naszym sercom przepełnionym lękiem poczucie bezpieczeństwa. O Maryjo, w mocy Bożego Ducha, zechciej zwrócić ku nam swój wzrok. Ty jesteś na tej ziemi naszą nadzieją. Bądź dla nas Matką niebieskiej chwały, do której pielgrzymujemy.
Modlimy się na różańcu i rozważamy tajemnicę nawiedzenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Tyś Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Zawierzając Kościół Chrystusowy, papieża Franciszka, księży biskupów, naszą Ojczyznę, Polaków w kraju i na emigracji, jasnogórskich pielgrzymów z Polski i zagranicy, ogarniając modlitwą wszystkie intencje Księgi Apelowej, dobroczyńców Jasnej Góry, chorych, cierpiących, samotnych, radiosłuchaczy, widzów telewizji Trwam, tych, którzy prosili nas o modlitwę, archidiecezję poznańską i parafię pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Jeżewie w dniu nawiedzenia Matki Bożej w świętym wizerunku nawiedzenia, nasze rodzinne parafie z ich duszpasterzami, solenizantów i jubilatów wołamy: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przyzywając orędownictwa świętego Michała Archanioła wołamy: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy.
A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Księdza arcybiskupa Wacława, metropolitę częstochowskiego, prosimy o apelowe błogosławieństwo.
W jednej z pieśni maryjnych śpiewamy, jak szczęśliwa Polska cała, gdzie Maryi kwitnie chwała, od Bałtyku po gór szczyty, kraj nasz płaszczem jej okryty. Komuś stojącemu z boku mogłoby się wydawać, że ci Polacy, katolicy to mają taki specyficzny szał wobec kobiety, którą Maryją nazywają. A to jest szukanie matki, niezawodnej nadziei i prowadzącej do Syna. A szaleństwem jest obnoszenie jej wizerunku po ulicach i prowokowanie katolików do konfrontacji. Maryjo, Matko każdego bez wyjątku człowieka, oręduj za nami do Syna. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Serdecznie dziękujemy za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim i zapraszamy do pozostania wraz z nami. Już za chwilę na antenie telewizji Trwamy serwis informacyjny. Z kolei o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na antenie Radia Maryja pierwszosobotni wieczór modlitewny. Serdecznie zapraszamy, drodzy, pozostańcie wraz z nami.
Czy to przyjęcie nie miało być dla nas?
Mira, ¿no se supone que esta fiesta es para nosotros?
Nie. Wesela są dla gości. Wiadomość z ostatniej chwili. Samolot linii Blue Caribbean spadł do morza tuż przed rozpoczęciem podejścia do lądowania. Ekipy poszukiwawcze wyruszyły na miejsce w poszukiwaniu osób, które przeżyły. Co się dzieje? Tym samolotem lecieli Monika i Rodrigo.
Si Dios existe, es bastante cruel, tío.
Jeśli Bóg istnieje, jest bardzo okrutny.
¿Por qué me presenta en la vida una mujer como Mónica?
Dał mi kobietę taką jak Monika, żeby potem mi ją odebrać?
Para luego quitármela.
Yo perdí a alguien muy importante en mi vida hace mucho tiempo.
Straciłem kogoś bardzo bliskiego. Dawno temu.
Y quiero tu consejo.
Potrzebuję twojej rady.
¿Crees que yo debería seguir buscándola?
Myślisz, że powinienem dalej jej szukać?
¿O dejarla ir?
Czy pozwolić jej odejść?
San Antonio de Padua, concédeme un favor.
Święty Antoni z Padwy, wyświadczysz mi przysługę?
Que quien me olvidó me recuerde. Que quien me abandonó a mí regrese.
Spraw, by ta, która mnie nie pamięta, odzyskała pamięć.
Y si yo la perdí, la encuentre.
Proszę, pomóż mi. Nie pozwól mu umrzeć. Proszę, nie pozwól mu umrzeć. Święty Antoni z Padwy, pomóż mi.
Młoda kobieta znika po katastrofie lotniczej. Wszyscy są przekonani, że zginęła. Rok później, podczas pobytu na wybrzeżu, jej rodzina dowiaduje się o niewidomej cudotwórczyni, którą rybacy wyłowili z oceanu. Próba wiary. Święty Antoni z Padwy w niedzielę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Prawo i Sprawiedliwość nie rezygnuje ze swoich wcześniejszych zapowiedzi co do zmiany konstytucji. Dziś w trakcie spotkania z mieszkańcami Dygowa mówił o tym Jarosław Kaczyński. Prezes partii uczestniczył w kolejnym rodzinnym pikniku pod hasłem Dobry czas dla Polski.
Musimy budować dobry czas dla Polski. Musimy wspólnie, podkreślam, wspólnie budować dobry czas dla Polski. Sądzę, że ten czas już jest, ale on powinien trwać za rok, za pięć, za dziesięć, za piętnaście lat i później. Widzę tu napis Konstytucja. Bardzo dobrze. Rzeczywiście, proszę Państwa, pewnie nie za tym razem, ale przyjdzie taki dzień, że zmienimy konstytucję na potrzebną. Konstytucję, która będzie gwarantowała prawdziwą demokrację, prawdziwą praworządność, prawdziwą równość, która jest dzisiaj łamana. Taka będzie ta konstytucja. I będzie jasna, wyraźna, sformułowana w ten sposób, żeby były jak najbardziej utrudnione różne pokrętne interpretacje.
Do wyborów dzielą nas już nieco ponad dwa miesiące, a wciąż nie wiemy, w jakiej formule wystartuje opozycja. Trwają prace nad wspólnymi listami do Senatu, co nie zmienia faktu, że w przypadku Sejmu Koalicja Obywatelska oraz Lewica będą rywalizowały o ten sam elektorat. Według zapowiedzi prezydenta do urn pójdziemy trzynastego października.
To ze strony lewicy wyszedł sygnał, by ponownie usiąść do rozmów.
Chcemy, żeby partie opozycyjne nie wystawiały przeciwko sobie kandydatów w senackich okręgach jednomandatowych.
Mówił lider S L D Włodzimierz Czarzasty. Lewica, w której skład wchodzą S L D, Wiosna i Partia Razem, chce wspólnych list opozycji do Senatu. Platforma jest gotowa na rozmowy, ale porozumienia jeszcze nie ma. Na niekorzyść opozycji są okręgi jednomandatowe, wskazuje poseł